O liście będzie dosłownie za chwileczkę, ale zacznę od moich bohaterów, bo ten list był po to, żeby tutaj w szpitalu pojawiła się pewna jaka maszyna?
Badająca różne wirusy.
Ale mówiłeś, że to jest super maszyna, tak?
Tak.
I tu nawet narysowałeś tę maszynę, Szymon. Pokaż nam do kamery. To jest mniej więcej, drodzy Państwo, taka maszyna, a ja teraz o tej maszynie porozmawiam z panią profesor, która taki list napisała, że taka maszyna tutaj w szpitalu jest potrzebna. Ze mną jest pani Walentyna Walbierz, pani profesor hematologii i onkologii dziecięcej. Pani profesor, co to za maszyna do was dojechała i jak to było?
Jest to autostainer, czyli aparat, który jest potrzebny w diagnostyce chorób nowotworowych, a ściśle do tak zwanej immunocytochemicznych metod. Dlaczego to jest tak ważne? Komórki nowotworowe mogą wędrować do różnych narządów, między innymi do szpiku kostnego i bardzo ważne jest, żeby je wykryć nawet w minimalnej ilości. Zwykle komórki nowotworowe układają się w szpiku kostnym grupowo i wtedy można je łatwo wykryć w metodach standardowych w mikroskopie świetlnym. Ale często są rozproszone wśród zdrowych komórek i wtedy trudno je rozróżnić i dlatego do tego służą metody immunocytochemiczne, czyli trzeba zastosować odpowiednich barwień, odpowiedniej techniki i w specjalnym mikroskopie w immunofluorescencyjnym je rozpoznać.
Czy ja, pani profesor, dobrze myślę, że taka maszyna jest w stanie rozpoznać nawet jedną złą komórkę?
Maszyna dzięki temu, że traktuje się odpowiednimi odczynnikami, zabarwi właśnie tą komórkę, o którą szukamy, konkretną komórkę nowotworową, bo w zależności jaki jest to nowotwór, bo już my mamy go wykryte z guza, wcześniej pobrany wycinek, traktujemy odpowiednią grupę odczynników. Możemy takie preparaty przygotować ręcznie, manualnie lub w aparacie. Jakie są korzyści wykorzystując aparat? Manualnie możemy wykonać jednoczasowo, tylko przygotować preparaty dla jednego pacjenta. Jest to przeciętnie 10 rozmazów, a w aparacie dla 5 pacjentów, czyli naraz 50.
Bardzo skrócić ten czas.
Tak. I co jeszcze? Nie tylko, że większa liczba pacjentów jednoczasowo może być diagnozowana, ale jeszcze czasowo. Aparat przygotuje nam preparaty w ciągu 3 godzin, a manualnie potrzeba nam cały dzień pracy, jest to 8 godzin.
Czyli tak naprawdę 5 pacjentów zajęłoby tydzień, a w przypadku takiego urządzenia jeden dzień roboczy i mamy wszystko. Pani profesor, jak to było z tym listem?
Dokładnie.
Bo do Fundacji TVN przyszedł list i piszecie w nim, potrzebujemy taki aparat.
Tak, dlatego że dostaliśmy takie zaproszenie, że jest taka możliwość Z zakupu aparatu najbardziej potrzebnego dla diagnostyki dzieci z chorobą nowotworową zostało w sposób bardzo szybki wybrane kilka aparatów, ale argumenty właśnie za Autostainer były po prostu tak duże, że został ten właśnie aparat wybrany.
Miażdżący. No i mamy ten aparat na oddziale. Fundacja TVN dostała list. Okazuje się, że aparat jest bardzo drogi. No i z pomocą przychodzicie wy, Basia Krystosiak. Ty odpowiadasz w Amazonie za taki zespół społeczny, za działania społeczne, za działania filantropijne. Fundacja TVN dzwoni do was. Słuchajcie, mamy problem, trzeba pomóc tu w Krakowie w szpitalu. I co?
I oczywiście bez wahania udzieliliśmy wsparcia. Ponowny raz połączyliśmy siły z Fundacją TVN, aby wspierać dzieci chore onkologicznie.
Co jest ważne, mamy wrzesień. To jest bardzo specjalny miesiąc i dla takiej onkologii dziecięcej, ale też dla was.
Szczególny miesiąc. Dzisiaj przez cały wrzesień pracownicy na całym świecie przychodzą do pracy w piżamach, aby okazać solidarność z małymi pacjentami.
Mamy tutaj festiwal różnych piżam. Czy ja dobrze słyszę, że wy jesteście absolutnie z różnych miejsc w Polsce?
Tak, przyjechaliśmy z różnych miejsc, z Wrocławia, z Gliwic. Ja osobiście pochodzę z Krakowa, ale mieszkam w Gliwicach. Katowice tak samo, także cała Polska praktycznie jest zaangażowana w akcję Amazon Goes Gold.
Macie coś takiego, że jak jesteśmy tutaj, wiemy, że ten sprzęt jest, że on działa i że to dzięki wam i dzięki temu, no, że jesteście w piżamach, to w skrócie upraszczając, to jest taka duma, bo to jest taki zawsze namacalny dowód, że to działa, jak się jest w takim miejscu. Tak to się tylko słyszy.
Oczywiście czujemy niesamowitą dumę. Jesteśmy bardzo dumni, że możemy pomagać, solidaryzować się z dziećmi chorymi na nowotwory. I jesteśmy przeszczęśliwi, że możemy pomagać każdego roku. Od 7 lat prowadzimy taką akcję, gdzie pracownicy na całym świecie przebierają się do pracy w piżamy i przychodzą właśnie tak ubrani.
Super. Bardzo wam dziękujemy, że jesteście z nami, z fundacją. W takim razie prosimy o więcej. Bardzo dziękujemy za to, że tą maszynę mamy, pani profesor, prawda? No dziękujemy. No to jest...
Z całego serca dziękuję i w imieniu naszych pacjentów swoim i całego zespołu, który podejmuje diagnostykę i leczenie chorób nowotworowych u dzieci. Jest to naprawdę bardzo duże wsparcie, także dziękuję grupie Amazon, dziękuję Fundacji TVN właśnie za podjęcie tych działań, że aparat stał się rzeczywistością. Jest w naszym szpitalu.
Działa, pracuje.
Tak, działa, pracuje, ma jeszcze wiele innych zalet niż tą, którą żeśmy już wymienili.
Ale pani profesor, muszę teraz do dzieciaków jeszcze na moment. Muszę, no bo tam jest, sama pani profesor powiedziała, że to jest taki warsztat sztuk przepięknych.
Tak, oczywiście dzieciaki są najważniejsze.
Czy jest namalowana, no gdzie jest namalowana? No Amelka, miała być namalowana Ewa Drzyzga i co? No nie ma, no nie ma Ewy w takim razie. No to nie ma, no. Ale jest Szymon.
Tak, ja.
Pozdrawiamy wszystkich i machamy, tak?
Oczywiście.
O, to machamy.